Siemano. Akurat wybrałeś mnie. Dziękuję Ci za to. Pozdrowienia dla Ciebie i dla całego zespołu W K Dzik. Jedziemy. Do boju, kurwa, wszyscy Polacy. Jedziemy. O! Jedziemy. O! Dawid, zrobiłem tylko dwadzieścia, bo ty jesteś najlepszy, pamiętaj, kurwa. Ty powinieneś to wygrać, moc jest z tobą, ja jestem podjarany taką osobą jak ty, mega koty to tylko my.